To już prawie miesiąc odcinków daily na tym kanale. Witam Cię bardzo serdecznie. Dzisiaj jest więcej rzeczy do przekazania niż zazwyczaj, sobie zapisałem je na kartce. I jak już się domyślasz, drogi widzu, to dzisiaj będzie opening. Opening skrzynek Prisma 2. Wiem, że to są tanie skrzynki, przynajmniej jest ich więcej niż zazwyczaj, bo jest ich 18, nie 15. W każdym wypadku budżet 200 zł na odcinek zachowałem i dzisiaj tak. Pierwsze ogłoszenie. Głupie. Ale jak to ludzie, którzy zajmują się YouTube'em, między innymi ja, lubią sobie pożebrać. Więc żebram. Nadal zbieram skiny Factory New, trade link w opisie. Tak jest, drogi widzu. Jeżeli masz jakiś niepotrzebny skinek Factory New i chcesz pomóc w moim hobby, to trade link w opisie. Oczywiście to nie jest główne ogłoszenie, także lecimy sobie od razu Prisma 2. Dzisiaj trafiamy sobie kostkę i resetujemy ten piękny licznik, który jest w prawym, tak? W prawym górnym rogu. Lewym. No i drugim ogłoszeniem to jest co prawda takie zapytanie do Was, ponieważ mam takie pytanie. Zobaczymy tylko, co poleci, ok. Dachowiec. Otóż zauważyłem, że wy lubicie bardziej od zwykłego openingu opening waszych skrzynek. No znaczy, na razie do tej pory wyszły dwa odcinki z tej serii, ale naprawdę bardzo dużo skrzynek wysyłacie i one są niekiedy bardzo drogie, niekiedy bardzo tanie, tak jak na przykład Prisma 2, albo na przykład Snów i Koszmarów już kosztujące po 5 zł. I tak sobie przekminiłem, że może po prostu raz w tygodniu zrobić taki opening skrzynek widzów i to będzie taka stała nasza seria, w której wysyłasz skrzynkę też przez mój trade link, to też jest pierwszy link w opisie, jak chcesz. Może to być skrzynka, najlepiej żeby to była skrzynka za minimum 2 zł, bo dzięki temu jak wydaję na przykład na skrzynkę 12 zł, po prostu dorzucając do tego klucz, to zawsze ten ułamek się zwraca. No chyba że chcecie, to zostaniemy przy takim tradycyjnym otwieraniu skrzynek, także no liczę na wasze komentarze, to będę po prostu, no będę patrzył. O, coś czerwonego przeszło. Negev. Super. Także już trzy niebieskie. No i teraz trzecie ogłoszenie, czyli te ważniejsze. Parę dni temu zapowiadałem, że wyjdzie nowy kanał i on już jest, także też mogę go podlinkować wam w opisie, ale o, to znowu Negev. O. No i właśnie na tym drugim kanale miały być odcinki z Minecrafta, taki funny content. No i chcę wam powiedzieć, że będzie. Jeszcze nie ma, ale będzie. To też jest ważne ogłoszenie właśnie było. Po prostu jeszcze nie miałem czasu przeglądać tych takich długich wodów, które zaciągnąłem sobie ze swojego streama, bo one mają po 8 godzin i zmontowanie takiego materiału 8-godzinnego, pocięcie go na party zajmuje bardzo dużo czasu i jeszcze na to czasu nie znalazłem, dlatego przepraszam, ale no będzie. Tak jak może będzie fioletowy skin w końcu, bo nawet tego nie ma. I kochani, tym oto sposobem przechodzimy do czwartego ogłoszenia, ponieważ ich leci, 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 leci. O, super.
<laughs> Dzisiaj jest naprawdę dobry opening. Jak wspominałem na karcie społeczności na YouTubie, YouTube daje mi ograniczenia nawet na filmy z openingu skrzynek w CS-ie. Dajecie w to wiarę, to jest aż niesamowite, bo czegoś takiego to ja nie doświadczyłem od naprawdę długiego czasu. Przeważnie jak wrzucałem wstawkę z jednej ze stronek, to wtedy ten film był ograniczony i to rozumiałem. Ale obecnie nie ma żadnych wstawek, nie ma żadnych sponsorów, a YouTube twierdzi, że ułatwiam wam w jakiś sposób oszukiwanie ludzi. W sensie nie, że ja oszukuję, to by było bardziej logiczne, tylko że ja wam pokazuję, jak oszukać ludzi. No to jest coś pojebanego. No ale dobra. W każdym wypadku osoba, która sprawdzasz moje filmy, to jest informacja do ciebie. Dziękuję ci bardzo, bo ja tracę motywację dzięki twoim werdyktom, ja tracę motywację do tego, żeby tworzyć na YouTubie. Co prawda tworzyć, ale tworzyć. I z tego miejsca znowu odsyłam do mojego drugiego kanału. No i teraz piąte ogłoszenie, takie dużo luźniejsze, takie zapytanie. Oczywiście mam nadzieję, że będziecie pisać te komentarze i oglądacie te odcinki niekiedy do końca, bo no trochę na nich mówię, no nie? Niektórym się to nie podoba, niektórym się podoba, ale no dużo mówię. Same niebieskie, 3, 6, 7, 8, 9 pod rząd. Świetny odcinek, no już wam współczuję, jak przez to przebrniecie. No i to jest moje pytanie, to piąte ogłoszenie to jest moje pytanie. Czy chcecie powrót faktycznie Overwatchy, mimo tego, że i tak nie jestem w stanie zbanować cheatera, ale sam fakt po prostu tego, jak ten filmik wygląda, że tam się pośmiejemy z jakiegoś cheatera, czy jakieś głupoty będą robić. Czy może po prostu chcecie powrót Overwatcha, ale na ten drugi kanał, gdzie będzie wszystko inne, niezwiązane w ogóle z otworzeniem czegokolwiek. Bo YouTube już coraz mniej to lubi. Także znowu liczę na wasze komentarze. Jezu, ale ciężko być youtuberem. Ja pierdolę, pojebane. Prototyp, co? Chyba pierwszy raz to mam. 4 prototypy już. Jeszcze 7 skrzynek zostało. Ale ostatnie ogłoszenie i uwaga, już je czytam. Za 6 dni jest Fame MMA. I jak to czytam, to nie jest za 6 dni, tylko to chyba za 15, kurwa. Ale czytam dalej. Co mamy? A, gówno. Battle Scarred jeszcze, Battle Scarred. Za 6 dni jest Fame MMA i czy chcecie obstawianie walk? Jak zgra się dobrze w czasie, a tak to sobie wyliczyłem, to wtedy te obstawianie nagram, jak ten filmik wyjdzie. Akurat w tego samego dnia on wyjdzie, zobaczę, co wy napiszecie, jeżeli chcecie, to to nagram. Jeżeli nie, to pierdolimy to po całości. I oczywiście, gdyby się miało pokazać takie obstawianie walk, to ona będzie na 100% na drugim kanale, nie na tym. Znaczy na 100%, może lepiej tego nie mówić, bo przeważnie to moje 100% to jest takie kurwa 50 na 50, ale no, wiecie, o co chodzi. Będziemy raczej migrować. Ten kanał będzie full skrzynkowy prawdopodobnie.
A. Niebieski, czyżby odcinek taki koloru policyjnego? Zobaczymy. Już niedługo się kończy. Dobra, przejdźmy już na 100% do otwierania skrzynek, bo tylko to zostało. Żadnych więcej ogłoszeń. Znowu Battle Scarred AWP. O Jezu, jaka paskudna. Nawet to jest to chyba ta sama. 0,63 i 0,61. Jeszcze gorsza. 4 skrzynki zostały. Liczmy na złoty item. Ale passa. Będę chyba w szoku, jak wyleci coś fioletowego. Wow, panie. StatTraku, to jak fioletowy. Taka sama szansa. Ah. Wow! Wow, jak się jeszcze pięknie zatrzymało, no pięknie. I to jest... I ten opis tego skina, nie? Adekwatny do tego, co się przed momentem stało. Co za frajernia gejbenowska. Zostały dwie skrzynki. I czajcie, że 200 zł tak o wyparowało, bo to nie jest nic warte, co wypadło. Nic, kurwa. Masakra. Ja i tak ten odcinek wrzucam. I tak to wrzucam. <laughs> I tak to wrzucam. <laughs> Ja pierdolę. Nie no, perfekcyjnie. Dziękuję wam widzowie za dotrwanie do końca. Mam nadzieję, że wam się podobało. Zostaw łapkę w górę, subskrypcję, jak tego nie robisz. I no cóż, bywa, jest jak jest, jest jak jest. Dziękuję bardzo, trzymajcie się i siema.
Morris Production.